W dzisiejszym odcinku testujemy LOOEY. Więc już go kupujemy, jednostkę LOOEY i został nam tu Pebble, Razzle i Dazzle i nawet nie wiem kto, ale okej. I czekajcie, czekajcie, bo muszę sprawdzić jedną bardzo ważną rzecz. Czy wreszcie nam zaliczyła? Tak! Następny tun, to który będziemy testować, to będzie Ata. My tu mamy Louiego. Siemano. LOOEY! Mam, mam trzy ichoru. Tak, dosłownie zabrakło mi chyba tam trzynaście ichoru i później ja z Kurduplem musieliśmy, ja z Mateuszem Kamieniem, jak tam go woli nazywać, M, musiały, musiałem zdobywać dwa ichoru. Robimy circus run. Robimy circus run. Robimy circus run chyba. Bo ja tu będę testował. Ok. Dobra, to ja tu już biegnę i piszę A, B, C to circus run. A, B, C, A, B to circus run. dwa na osiem. No, co? Co? dwa na osiem. A, T, N, and LOOEY only. Jata and LOOEY only. Circus run. Chyba <laughs> nikt do nas nie dochodzi. Brakuje Mateuszowi na trinketa. LOOEY and Jata only. Dosłownie nikt do nas nie chce iść. Dobra, ja wam to zatrzymam. Okej, widzowie, my tu już je, je, jedziemy z panem Kurduplem. Z-, zrobiliśmy jednak normal runa, bo na Circus Runa do, dosłownie nikt nie chciał nam dołączać. A więc myślę, że normal run to była lepsza opcja, albo to jest na Dandy Run, już nie pamiętam, co my tam robiliśmy. Okej. I can distract. Okej. Can I distract? Okej. Ja będę grał LOOEYem, bo to jest testowanie Louiego. Louiego. LOOEY, LOOEY. Sprout, please stay strap. Sprout. Ta P S for Sypyry o ut. Tapes for Sprout, drodzy widzowie, bo inaczej się tego nie zrobi, no. Tapes for Sprout.
Tapes for Sprout. Dobra, tutaj jestem ja i w ogóle do Circus Rana, znaczy jakiego Circus Rana? Do cyrkowej drużyny dołączy um, pick up. Ej, to nawet nie ma jakichś mega na tego Louiego tych. W ogóle do, cir do Circus drużyny, um, w której jestem, w której jest LOOEY Jata, dołącza Blob. A o tej postaci więcej wam powiem na odcinku. Medyk! Med! To piszę im tu, że med. To jest w ogóle Kosmo w drużynie? Rudy Take. Piszę im, że Rudy, Rudy to Rudy Take. Take. Nie, to moje. To moje. <laughs> To było na nagraniu. Uwieczniliśmy to, że Rudy to wziął. Uwieczniliśmy to. Dobra. Ile w ogóle? Dobra. LOOEY to jest taka git postać. <laughs> Osiem i choru. Następną postać, na którą zbieram, będzie Jata, więc trochę za mało chyba. Trochę za mało chyba na Jatę. Okej, mamy tu już jeden mastery. No, jeden procent do mastery Louiego zrobione. Myślę, bo do Louiego, czyli do tego balona, nie ma teraz jej jakiegoś sensownego skina, bo było jedynie do zdobycia na holiday. Jak, na święta. Był taki z kapeluszem, więc myślę, że Mastery to jest jedyna opcja, by mieć jakiegoś skinka do Louiego, bo na razie nie ma żadnego fajnego skinka do Louiego. LOOEY. Tak jak do Jaty mamy teraz Aprilowatą Jatę. O nie. I am running, I'm just a good sky running. Dobra. W ogóle chyba zgubiliśmy. Zgubiliśmy naszego Pebla Mateusza.
Nie pamiętam, jak go miałem jeszcze nazywać. Wszyscy zapomnieli. A, kurdupel. No co, zgubiliśmy naszego Pebla? O. Dandy. Dandy Run. Dandy Run. Pytam się go Dandy Run. Dandy Run. Yeah. Dobra, czyli Dandy. No bye. No boy, no boy, no boy, no boy. Dobra, ludzie chcą Dandy Runa, więc robimy. I tak w sumie nikt nie kupuje. Um, Sprout wyleciał nam z drużyny. A więc Slay. Nie chcę, nie wiem, jak się otwierało. Bra. Dobra, biorę to. Jata. No, no, Jata nas nawiedzała. Jak ostatnio grałem z, kur z Kurduplem i Mateuszem, bo... Znaczy, jakim Mateuszem? Dominikiem, bo z Dominikiem jeszcze w to grałem. I nikt o tym, nikt o tym nie wie niestety, ale to prawda. Chyba tego wiecie. Mateusz, czemu nic nie piszesz? Ludzie, no. Halo! Dobra, ja tu kończę szybko, finiszuję tą maszynę. I Finn jest. Bo Finn właśnie robi coś takiego, że się tu tak powolno chodzi. Dobra, robię tu tą maszynę. Pick up. W ogóle, żadnych, w ogóle żadnego itemku nie wziąłem. Nie jestem sobą. No rób. Kolejna kapsuła z researchem. Dobra. Podniesiemy i mamy już pięć kapsuł z researchem na pięćdziesiąt. Dobra, więc biegniemy. Miau, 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 miau.
Mnie najbardziej co wykończyło w tym LOOEYm to Mastery na Poppy. Myślałem, że to dosłownie będzie moja ostatnia postać, jaką zdobędę w tych, które teraz są dostępne, ale jednak nie. Teraz zdobywamy I A T, Razzle Dazzle i to. Tegan. Choć jak widziałem, Razzle Dazzle w statystykach jest dosłownie takie same jak ci wszyscy starterzy, czyli Poppy, Boxten. Kogoś zjedli. O, a! Bo on ma lekkie lagi. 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 Pytam się go, czy ma lagi. No chyba ma. W ogóle zostaliśmy sami w czwórkę. To jest w ogóle najlepsze. Sami w czwóreczkę, w czwóreczkę, w czwóreczkę. Sami. Bez nikogo. Lagusy, nygusy. Dobra, biorę to. No znowu ta dwójka! Dwójka z kibidibi toiletów. Małych. Dobra, ile maszyn muszę ukończyć? trzydzieści. Więc myślę, że teraz będę musiał jeszcze grać Britney, aby zdobyć jej mastera, aby mieć V. A! Powietrze ze mnie uciekło. Ja nie mogę. Co się stunęło? Help me. Jak ja teraz szybki. Co się tu stanęło? Czemu ja jestem szybszy? A, bo mi chyba... A, bo mi powietrze zleciało. Więc jestem szybszy. Tak chyba na logikę. Dobra, chowam to. Zostaliśmy sami. Trójkę. Sami. Za chwilę zostaliśmy sami. Za chwilę zostaniemy sami z naszym Mateuszem, który ma skina Rudiego. Rudeusz. <laughs> Rudi. Głowa Rudeo. Rudeo, Rudeo. Rudeo, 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 Rudeo.
Dobra, biorę to. Mam już czterdzieści trzy ichoru. Teraz biorę to coś. A, to są te, te piłki gumowe. I tak to może coś. Dobra, użyję sobie jednej. No i... No i... Skibidi. Ale jest tu coś? Dobra. Użyję obu. Wiem, że to jest strasznie nieodpowiedzialne. Ale i tak te cukierki się bardziej przydają niż takie gumballsy, bo nie wiesz, jaki efekt ci wypadł. A ta... O nie! Dawaj. <laughs> Przepraszam. <laughs> Oh no. Ktoś mnie widzi, nie wiem skąd, ale widzi mnie inspektor Gadget. Hihihi, inspektor Gadget. No i... Ale teraz jestem szybki. Hopie. Jestem chudy. <laughs> Jaki chudy, co? O, Danka. Jaki ja szybki teraz. Gdzie jest ostatnia maszyna? Halo! Ja nie mogę, jak ja szybki, jak ja biegnę. Tak to można metry przebywać. Sobie na luziku. Biegnę, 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 biegnę. Tu chyba było... Tu chyba coś się stało z naszą jachtą de pin... Na serio. No. Jeszcze G T. Dobra. Jak to już czterdzieści tylko? Nie. Naprawdę. A on też nie żyje. No to niestety, widzowie, będzie koniec tego odcinka ze zbliżenia na Rudiego. Bye bye.